Siema widzowie, właśnie ten portal, który widzicie za mną, to jest portal do gry o nazwie y, trzy tysiące osiem i właśnie dzisiaj sobie w tą grę zagramy. Jeżeli ktoś by nie wiedział, o co w tej grze chodzi, to, to o to chodzi, że będziemy uwięzieni w wielkiej Ikei y, i w, no, w dzień będziemy bezpieczni, będziemy musieli budować schronienie przed pracownikami, a w nocy pracownicy Ikei będą chcieli nas zabić przez to, że jesteśmy w Ikei, kiedy jest zamknięta, ale tak naprawdę ci pracownicy to nie są prawdziwi pracownicy, ponieważ istnieje S C P o nazwie S C P trzy tysiące osiem i on właśnie wygląda podobnie mega do pracownika Ikei i właśnie ta gra jest inspirowana tymi pracownikami Ikei właśnie stamtąd, e, właśnie tymi S C P, e, właśnie trzy tysiące osiem, ale ja już ten nie przedłużam i przechodzimy do odcinku. I niestety w ogóle jakby kogoś to interesowało, hunt się zaraz kończy. Ale dobra, już naprawdę przechodzimy do odcinku, więc wchodzimy sobie oczywiście do tego portalu. Niedawno miałem prywatny serwer w Ikei, ale mi wygasnął, bo jest tylko na miesiąc za dziesięć robuxów, a ja mam osiem robuxów. Jak grać, to nas nie interesuje. O, patrzcie, jest teraz noc. I widzicie, ktoś sobie tu właśnie bazę zbudował. Ale ja tego nie będę wykorzystywać. Czekajcie. Bo ja sobie podgłośnię dźwięki. Nie będę wykorzystywać tego, że ktoś zrobił bazę, bo sobie zrobimy sami bazę. O Jezu, ja myślałem, że to pracownicy. A to są te takie ten. Ale tam stoi pracownik, jakiś pomniejszony, jakiś murzyn. Nie, to jest pracownik, czy to jest jakieś sztuczne? Matko jedyna! Wystraszyłem się tego. Dobra, to nie jest pracownik, to jest sztuczne. O, jeszcze jedzenie musimy zbierać. Sobie pozbierajmy jedzenie właśnie. Jedzenie i picie, żeby przeżyć. Bez jedzenia i picia nie przeżyjemy w tej grze, więc to jest spoko też. Tam jest kola, ale kola właśnie źle działa. Bo kola jest niezdrowa, a tutaj jest też zdrowie w tej grze. I kola tak naprawdę nie dodaje jakby tego, że się jesteśmy nawodnieni, tylko jakby odejmuje to. Wiecie. Dobra, mam ekwipunek cały zapełniony i można jeszcze tutaj ten, na przykład apteczki zdobyć, to można się nimi uleczyć. Ale, ej, popatrzcie, bo to jest pracownik. Pracownicy? Ej, ale oni są jacyś, oni są jacyś głupi. Ej, a nie no. To jest... Co się stało, że pracownicy mnie nie atakują, tylko można im zrobić coś takiego.
Coś z tym serwerem jest nie tak. O, popatrzcie, apteczki, ale nie możemy ten... O, ale jestem trochę głodny i popatrzcie, mogę sobie, jak kliknę sobie właśnie, e, czekajcie, G, to mi wyskakuje takie coś, nie? I popatrzcie, jestem trochę głodny, bo tu mi na dole pisze, ile mam energii i takich tam. Bardziej nie, energii. Nie mam, dlatego sobie zużyję trochę, jak widzicie, no i pasek energii mi jest wzrosnął i mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale już nie będę pić, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest prawie jak stoi, możemy sobie apteczkę wziąć, bo zwolniłem miejsce. Więc super. Naprawdę, pa-, patrzcie, o co chodzi z tymi pracownikami, że oni jacyś zamrożeni są. Ja zaraz chyba serwer zmienię, bo ten serwer jest jakiś chyba zrąbany. Patrzcie, bez sensu takie granie. Czekajcie, zmienię serwer, wiecie. Bez sensu było. Bo wyjdę i wejdę. O! Popatrzcie, teraz jest... Kto? Co to tu ktoś zbudował? Idziemy tam. O, popatrzcie, tu jest pracownik. Ej, też jest jakiś zamrożony ten pracownik. Ej, ale patrzcie, ktoś tu coś, coś zbudował i trochę chyba przesadził. O, telewizor. O kurde, zabiłem się prawie. O, jedzenie i picie ktoś zostawił na podłodze. Chętnie sobie przygarnę. O, patrzcie, normalny pracownik. Jakiś murzyn. Ale na razie ten, jesteśmy bezpieczni, ponieważ jest dzień. Ale dobra, będziemy szli budować bazę. Myślę, że tu w okolicy gdzieś będziemy mogli zbudować bazę. Um, tu ktoś taką w powietrzu robił, widzę bazę. Ale chciałbym gdzieś tu w okolicy, bo tutaj widzę, że pracownicy się szwętają, więc będą emocje. Dużo trochę tych pracowników tu, tak szczerze. O, popatrzcie, wykorzystałbym sobie to coś, co tutaj jest na pokój. Ale zrobimy bardziej, wiecie, na bazę. Z tego sobie zrobimy ścianę, bo fajn-, fajnie się robi z telewizorów i takich tam pierdół podobnych do telewizorów, takich wąskich. Ściany w tej grze właśnie. O, też szafki se zużyjemy też na ściany. Tak. Kurde, czekajcie, to weźmiemy tą lampę. Ona mi przeszkadza. Mi przeszkadza ten blat trochę tutaj, tak szczerze, ale przeżyjemy.
Kurde. Nie, no co ja robię? Jak się obracało to? Obróć E. A nie, upuść to jest ten R to jest ten. Obróć. Dobra, jestem głupi, sorry. Patrzcie, możemy sobie zrobić telewizor tak od tej strony, żeby móc sobie oglądać telewizję. A na razie sobie wyłączę ten telewizor. Będzie świeciło w oczy. Tutaj sobie damy, zrobimy tak ścianę. O, widzę, że ktoś tu próbował sobie zbudować coś. No to mu ukradniemy trochę. Tylko nie wiem jakby ten... Jak to odwracać tak na boki jakby. Dlatego to sobie wykorzystamy jako sufit. Wiecie, tak jak ktoś tutaj zrobił, że zrobił sobie z tego ściany, to ja nie wiem, jak to się odwraca w taki sposób. Ale widzę, że ktoś też robił właśnie sobie z tego dach. Więc ten, właśnie ja w taki sposób to będę wykorzystywać. Te lampki mnie denerwują. W sensie one są fajne, ale mi przeszkadzają w tym budowaniu. Ja się zastanawiam, kiedy się ten robi noc, żeby z zaskoczenia nas pracownicy nie zabili. Był przypał trochę. Bo oni się tu szwętają. <laughs> Co ja zrobiłem? I żeby też mi tu jakiś gracz nie przylazł, bo ja, tak jak już mówiłem, miałem prywatny serwer w tej grze, no ale mi wygasnął, bo był, można kupić w tej grze prywatny serwer na miesiąc. Szkoda, że się nie kupuje na zawsze. W Brookhaven też jest tylko na miesiąc. sto robuxów za prywatny serwer na miesiąc. Oczywiście ja go kupuję, bo mi jest potrzebny do nagrywania. Ale dobra, to są ci zbagowani pracownicy. Na szczęście. Ale tam widziałem, że tamten pracownik jest normalny. <laughs> Co to jest? Nie, już. A nie, on nie biegnął do mnie? Okej. Nie, kuźwa. O, czekajcie, tu jest jakaś taka baza trochę. To może się schowam za tym. W takim razie. Wiecie co? Jak ja przeżyję tą noc, to będzie cud. Ej, patrzcie, ktoś robił drabinkę z tych łóżek. Ja znam tą metodę. Tylko nie wiem, czy mi się uda tam dostać. Nie, on tu idzie. Co wie? Ja zgubię bazę. Można sobie zaznaczać, ale nie za zapomniałem sobie. Nie zdążyłem. Niestety. <gasps> Biegnie tu.
Mam nadzieję, że odnajdę bazę. <gasps> Rany boskie! No i przez tą noc sobie tak będę biegać pewnie i uciekać przed tym pracownikiem i zaraz mi się energia skończy. Muszę zrobić zaraz się zatrzymać i się napić. O nie. Tu jeszcze jest ten pracownik. A nie, to jest jednak zamrożony pracownik. No ja nie wiem, o co chodzi z tymi pracownikami. Pierwszy raz tak widzę, że są jakieś, jakieś zamrożone pracowniki. O, to jest moja baza. Matko boska, on wskoczył tak normalnie na dach. Jezu, jeszcze dwa. Ym, wiecie co? Ja robię cięcie i jak się zrobi dzień, to do was wrócę. Ludzie, sobie już biegam z jakąś, jakieś dobre dwie minuty i już mnie goni dwóch, trzech pracowników. O dobra, zaraz wracam, jak będzie dzień. Nie. Ludzie, co to jest? W ogóle według mnie powinien się już robić dzień z moich obliczeń. Po ile tutaj to trwa, bo noc i dzień powinien trwać chyba pięć minut, z tego co się nie mylę. A ja sobie już uciekam przed tymi pracownikami za jakieś około pięć minut. O, ktoś tam jest. Gwizdnę do niego. Boże, patrzcie, ile tu jest pracowników. Tam jeszcze od tamtej strony tamtą babę gonią pracowniki. Miałem wrócić do was, jak będzie dzień, a tutaj widzę, że chyba dnia szybko nie będzie. Więc wiecie, widzowie. O! Jest dzień! W końcu! Dobra, to się zajmę robieniem bazy w końcu. Wiecie, jak ja energię straciłem? Jak ja dużo energii straciłem? To jest po prostu masakra, widzowie. Ja prawie, ja prawie umarłem, bo ja nie mam energii. Czekajcie, co to jest? Aha, dobra. Jednak nieważne. Tam było coś takiego, że przytrzymaj F, to że coś tam się stanie, ale to już widzę, że się nic nie stanie chyba. Czekajcie, ja sobie muszę... Muszę sobie trochę jedzenia zużyć, żeby nie być ten, bardziej napić się muszę, bo ja nie mam energii w ogóle. Co to jest? O, cytrynki, weźmiemy.
Um, czekajcie. Ja bym chciał ściany porobić, tylko ja, ja nie umiem tak obracać, jak ludzie sobie tu obracają, jak robią bazy. Ale dobra, wezmę sobie tą szafę na przykład. Dobra, idziemy. Gdzie mam bazę? A tu. Tam góry by się przydało trochę jeszcze zasłonić. A i tam sobie zrobię z jakimiś, jakimiś krzesłami pozasłaniam iks de. No. Albo nie. Dobra, tu u góry nie trzeba, przecież tędy nie wlezą pracownicy. O, Wicka dołączyła. Bardziej niby Wicka, niby koleżanka. Bo tak naprawdę jest moją Wicką, ale ja ją poznałem w Robloxie, bo to jest koleżanka Oliwii. Oczywiście ją pozdrawiam. Dobra, tu w mojej bazie nie wiem, jak zrobić jakieś drzwi czy coś. Po prostu sobie dam tu jakąś półkę rozpoznawalną i będę sobie ją odsuwać w dzień, a w nocy będę ją zakrywać. O, dobra, tu będzie na przykład wejście. Tu widzę, że ludzie poprzynosili dużo szafek. Więc sobie to oczywiście ten fakt wykorzystam, bo widzę, że ktoś tu chyba bazę próbował robić, ale chyba nie przeżył, jak tu tyle pracowników w okolicy jest. Z panem Piotrusiem jak grałem kiedyś, to nie było w ogóle pracowników w okolicy, tylko po jakichś siedmiu nocach chyba dopiero się przy, przyszwętało ich tyle, że dosłownie było tak ich nasrane, jak nie wiadomo co. Ale wtedy serwer się zaczął bagować coś. Dlatego było już tak nasrane. Dobra, teraz w bazie bym sobie coś porobił w środku. Więc sobie wezmę na przykład tą lampkę. Czekajcie, zrobię, otworzę sobie wejście na razie. O! Aha, tego się nie da wziąć, naprawdę. Szkoda. Dobra, tu będzie. To nie, ale o, na przykład sobie wezmę to. Albo nie, bo w sumie ja tam mam ten blat, to nie, bo chciałem, żeby położyć na czymś lampkę, bo nie chcę, żeby taka mała lampeczka leżała na podłodze. Jeszcze mam ten telewizor.
O, drzwi! No i nie będę brać drzwi. Popatrzcie, wezmę sobie, zrobię taki dywan. Taki dywan, jak się w dzieciństwie zawsze miało, albo w przedszkolu były. No, każdy na pewno się spotkał z takim dywanikiem. Nie mogę tu położyć tego dywanu? A, tu mogę. Dobra. Ehm, następnie bym sobie pozabierał tutaj cytrynki, wodę. Aha, nie mam miejsca. Jezu, ja się cały czas tak wystraszam. Patrzcie, a da się jej przesunąć tak normalnie. One naprawdę jakieś zamrożone są czy coś. Ehm, wiecie co? Ja bym sobie tu odłożył jedzenie i picie, bo można sobie odkładać. O, na przykład tu zrobię sobie taki kącik na odkładanie ich. Będzie taki kącik na jedzenie. Potem sobie zrobię, jak dłużej pogram, jakąś szafkę czy coś. Już sobie w sumie wezmę jakąś półkę, żeby jedzenie tam odkładać. Znaczy na razie ją tu położę, a potem będę, będę pamiętać, żeby jak się zrobi noc, to sobie w nocy przesunę. Dobra, wiecie co, widzowie? Wezmę sobie ino wodę już i już się będę zamykać tam w środku, bo boję się, że zaraz się zrobi nagle noc, czego oczywiście nie chcemy, bo tutaj chodzi pracownik, tam łaził pracownik. Zresztą ogólnie wszyscy ci pracownicy w okolicy co mnie gonili tak w nocy. Więc sobie tu pozabieram, tu ciasteczko jakieś, pizza, hot dogi. Więc sobie oczywiście pozabieram. O, biedny kawałek pizzy, <laughs> wezmę go tak. No i dobra, właśnie teraz się zamykam. Ym, I teraz sobie tak, zużyję trochę wody, ponieważ ten, muszę ogólnie zjeść mega dużo, bo wiecie co, ja mam, jestem tak wygłodzony. O, noc się zrobiła. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mi się tu pracownicy nie wkradną. Wiecie co, ja bym sobie to tak przesunął trochę tą szafę. I dobra, tak. Sobie to teraz, dopiero co odkładałem, co prawda, ale wiecie. Teraz sobie to przeniosę na chwilę, położę ten stół i wiecie. I odłożę z powrotem. Dobra, to teraz tak. O kurde, tu jest dość duża dziura. Mam nadzieję, że mi tu pracownicy nie wlezą. Ale nie, no, myślę, że nie powinni raczej.
Dobra, to znowu sobie odkładamy. Dobra, na razie tyle wystarczy. A w sumie nie muszę tego odkładać wszystkiego. W sumie wystarczy, że będę mieć to w ekwipunku. Oho, pracownik. Nie wlezie mi tu, prawda? W sensie oni ogólnie nie, nie potrafią przenosić tych rzeczy, więc ten... Wiecie, ja to tak mówię do tych osób, co nie znają tej gry, bo wiem, że ta gra jest popularna, ale dużo też tej osób tej gry nie zna, bo ostatnio do mnie dołączyli tacy ludzie, których mam znajomych i się mnie pytali, o co chodzi w tej grze. Ten pracownik se polas? Polas se chyba. Dobra, to tutaj sobie kładziemy jedzonko. Jakiś gracz tu jest. Fajnie jakby go zabili, bo ja nie chcę, żeby mi tu gracze się szwendali. O, wyszedł z gry chyba. Jakoś podejrzanie nick jego zniknął, chyba że tutaj jest tak jak w Minecrafcie, że jak się kucnie, to nie widać niku. Dobra, włączymy sobie telewizor, bo mi się nudzi. Czekajcie, bo ten telewizor jakoś dziwnie działa, że go trzeba, jak jest takie białe od razu, się nie zmienia nic, to znaczy, że nic nie będzie leciało. Po jakimś czasie tak od razu się zmienia, tak, że od razu coś leci. No, ten telewizor taki zbagowany trochę. A ta światełko da się wyłączać i włączać? O, da się, fajnie. Wiecie co, widzowie, na razie? Yy, przeczekamy, w sensie zrobię... Oj, spadła mi lampka. A tu łaziłem w sumie po tym blacie, no to mi spadła. Yy, mój cel, widzowie, jak będzie dzień, to zdobyć apteczki, bo mi przydadzą się. Patrzcie, ja trochę nie jestem zbyt zdrowy, bo ten żółty pasek to jest zdrowie, ten fioletowy to jest energia, a ten pomarańczowy to jest głód. Więc głodny w ogóle nie jestem. Czekajcie. Czekajcie, poblokuję sobie ludzi, żeby mnie nie dodawali do znajomych, więc poczekajcie. Dobra, ludzie są poblokowani, więc mnie nikt nie może dodać znajomych. A właśnie sobie czekam teraz na tą noc, bardziej, Boże, noc. Na ten dzień, na ten dzień, bo wiecie. E, no, mm, właśnie chcę sobie zdobyć. To kurde, ten gracz tu jest.
Ale coś mi się wydaje, że nie jest zainteresowany chyba ten ktoś moją bazą. I w ogóle mną. Ja sobie kucnę na wszelki wypadek. Jeżeli faktycznie to tak działa, że ten... Gwizdnę dla beki. Patrzcie, pokazują się wtedy pracownicy przy ścianie, jak się gwizda. I patrzcie, pracownik tam chyba kogoś goni. Pracownicy tak naturalnie nie biegają bez powodu, bo pracownicy ogólnie to normalnie chodzą, a jak gonią kogoś, to biegają tylko. Możecie mi napisać w ogóle w komentarzu, czy chcecie więcej filmów właśnie z tej oto gierki. Czekajcie, bo ten dywan chcę sobie przesunąć. O, może być tak. O, film trwa dwa jeden trzy siedem, ten X D. Ale dobra, to ja wracam do Was, jak będziecie. A więc tak, widzowie, zrobił się już dzień, więc mega super. A my właśnie teraz idziemy po te apteczki, tak wcześniej mówiłem właśnie. Może się spróbujemy jakoś kontaktować z tym graczem, albo zapoznać, czy coś w tym stylu, wiecie. Jeżeli tego gracza tu zobaczę, chyba że go dojechali w nocy, bo ten gracz nie ma chyba bazy. O, kibel. Ym, ale dobra. To szukamy tego. Apteczek. Bo naprawdę będę się cieszyć, jak znajdę apteczki, bo mi się naprawdę przydadzą. W bazach może popatrzmy, bo ludzie sobie zawsze na ściany dają apteczki. Bardziej często na ściany dają. Mhm. Gdzie są te apteczki? A ja myślę, że to jest jakaś obca baza, to jest moja. Już chciałem, już chciałem rabować tą bazę. O! Bardzo chętnie wezmę. Więc dobra. Mam nadzieję, że znajdę jakieś. Ale chyba widzę, że nie znajdę tutaj w okolicy niestety. Ale jeszcze wiecie, co sobie muszę zrobić? Muszę sobie zaznaczyć mój domek. Bo jakoś pamiętam, że się dało zaznaczać tutaj. Tylko nie pamiętam jak. A dobra, już wiem jak. To muszę, muszę mieć na ekranie, bo ten. Tylko czekajcie, gdzie jest mój dom. Właśnie po to chcę zaznaczyć mój dom, żeby się nie gubić, tak jak na przykład teraz. Muszę się napić, widzowie, bo nie mam energii. O, już mam.
O, tu jest ściana, to jest koniec gry. To gdzie ja żem polazł? Ja pamiętam, że mieszkałem gdzieś w okolicy tego, ale się zgubiłem i tak. Nie wiem jakim sposobem, ale się zgubiłem. Jak znajdę bazę, to muszę ją jak najszybciej zaznaczyć, bo ja naprawdę... Ej, ale ja sobie się chyba naprawdę zgubiłem. Ej, bo szkoda mi trochę. Bo ta baza spoko była. W sensie może jakoś dużo roboty w niej nie poświęciłem, ale była fajna. <gasps> Apteczki. Przynajmniej cel podróży zaliczony. Aha, nie mogę zużyć apteczki na razie. Ale po gówno i tak mi ma być to, że zaliczyłem sobie ten cel mój. Skoro i tak um, nie wiem, gdzie chałupa jest. Chyba że ktoś po prostu mi rozpierniczył tą chałupę, ja jej nie poznałem, a przyszłem komuś. <gasps> Ej, ja mieszkam chyba koło tego. A muszę szybko, bo mi się ten noc będzie zaczynała. Mm, tam jest chyba mój dom. Mhm. Tak, to jest mój dom. Na szczęście. A jeszcze bym chciał sobie tam w środku coś zrobić, tylko że właśnie ten, ten dzień się zgubiłem, dlatego wiecie. Tak średnio. O, przynajmniej łóżeczko sobie wezmę. To łóżko nie wiem, czy sobie dać. O, dam sobie na przykład tutaj obok tego. Aha, łóżko mi się tu nie zmieści, naprawdę. Ten blat najbardziej przeszkadzający. Czekajcie. Kurde, nigdzie tego łóżka położyć nie można. Ja bym przesunął te szafy lekko w tamtą stronę. Bo wtedy miejsca będzie więcej. Ale chciałbym... Fajnie, że tu można położyć to łóżko, tylko ja bym chciał tutaj.
No dobra, niech będzie tak. Albo nie. Już tu przylazł. Nie właź mi z tym łóżkiem tu babsztylu. To jest ta baba chyba. Co jej się chciałem pozbyć tak przed chwilą. Dobra, teraz tak. Tu sobie odłożę te apteczki, a tutaj sobie odłożę jedzenie. Ej! Głupia baba rozwaliła mi ściany. Jeszcze krwawa noc jest. Za głupi babsztyl. No, jaka głupia baba. Że ja na początku chciałem się z nią zapoznawać. Wiecie co, chyba trzeba się stąd wynosić. Zaraz pewnie zginę, a jak zginę, będzie koniec odcinka. Głupia baba. Właśnie dlatego nie lubię grać na publicznych serwerach w tą grę. Przyjdą takie babsztyle jak ona i zabiorą wam wszystko. Bardziej nie zabiorą, ale zniszczą. Um. Ale dobra, jak to baba mi wszystko zabrała, no to w takim razie to już będzie koniec tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, ponieważ lecimy po dziesięć tysięcy subskrypcji. Nie o dziwo, przeżyłem to pół godziny filmu. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, oczywiście nie zmuszam. A wiecie, na dziesięć tysięcy będzie dużo specjałów, więc pa!